Cześć, z tej strony Zielono Mi. E, dzisiaj zapraszam Was na krótkie tournée o kakaowcu. E, już kiedyś go wysie-, wysie-, wysiewałem. No cóż, kakaowca chyba kojarzy zna każdy, tak? Stąd się bierze czekolada. Chociaż powiem szczerze, w dzieciństwie inaczej sobie wyobrażałem ten owoc, a szcz-, a szczególnie smak tych cząstek, ale o tym za chwilkę. E, kakaowiec e, rodzi owoce takie o, o długości średniej dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Pokażę, jak on wygląda w całości, bo już go rozciąłem. Tak. Tak to wygląda. Kryje w sobie y, od dwudziestu pięciu do zwykle do czterdziestu, y, do czterdziestu ziaren otoczonych takim białym miąższem. Y, w dzieciństwie myślałem, że on smakuje jak biała czekolada. No, zdziwiłem się, bo tak naprawdę y, konsystencja dotyku jest taka, taka lekko gąbkowata. On ma posmak taki, takiego lekki, lekko słodkiego cytrusa, tak bym to określił. E, taki cząstek jest, tak jak wspomniałem, dwadzieścia pięć do czterdziestu, ułożonych w pięciu rzędach. Ale tutaj widać tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I wydłubany, ale piąty. E, kakaowiec jest, jest, jest rośliną, którą, o której marzyłem w sumie od zawsze. E, moje pierwsze podrygi w dzieciństwie to zawsze to, to, to właśnie zmierzały ku temu, żeby kiedyś móc, móc uprawiać kakaowca. Co nie jest wbrew pozorom sztuką, sztuką taką wcale łatwą. Jeśli chodzi o sam owoc, no to tak naprawdę udało się to niedawno. Hmm, bodajże dwa lata temu miałem pierwszą styczność z tym owocem. Pojawił się, pojawił się właśnie w jednym z supermarketów. Teraz jest to trochę łatwiejsze, nawet da się go kupić online, na Allegro, więc nie jest to jakiś wielki problem. No przyjemność nie jest tania, ale na pewno warto raz w życiu spróbować. Zwłaszcza uprawę z nasiona, która jest możliwa, o czym się przekonałem, natomiast no, nie jest ona łatwa. Są takie pojedyncze pułapki, na które, w które łatwo wpaść, ale o tym też opowiem za chwilkę. Jeśli chodzi o kakaowca, no to drzewo e, oczywiście z Ameryki Południowej, Ameryki Środkowej. Uprawy rozpowszechni-, już rozpowszechniły się też po, ca-, po całym świecie. E, Obecnie, z tego co pamiętam, Afryka jest największym producentem kakao. E, Zdarzają się też uprawy w Azji. No ale generalnie jest to głównie Ameryka Południowa, Środkowa i właśnie, a przede wszystkim Afryka. Przede wszystkim Afryka. E, Uprawy skupiają się tak naprawdę na, głównie na trzech odmianach. Jest to odmiana Criollo, Forastero i Trinitario. No, najszlachetniejszą odmianą jest odmiana Criollo. Nazwa, nazwa z tego co pamiętam wzięła się z języka, z języka hiszpańskiego. E, Taka ciekawostka, to Criollo z hiszpańskiego oznacza rodzimy, to znaczy pierwotny rodzimy, tak, czyli ten, z którego wszystko jakby się wywodził cały gatunek tych roślin. Czym się charakteryzuje, charakteryzuje kakao Criollo? Jeśli chodzi o smak, no jest ono delikatne, więc jest wykorzystywane No, do tych najlepszych czekolad, tak, do tych najlepszych produktów, natomiast sama roślina jest trudna w uprawie. No, kakaowiec ogólnie jest dosyć trudny, natomiast odmiana Criollo jest szczególnie trudna, jest bardzo trudna. Z tego co pamiętam, stan-, około, stanowi około jednego procent ogólnej produkcji na świecie, tak, kakao Criollo. W ogóle jak rozróżnić te, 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 te kakaowce tak z wyglądu? Najprościej po samym owocu. Tak jak widzimy, jest koloru takiego fioletowe, fioletowo-czerwonego, miejscami nawet lekko czarnego. No i właśnie ten kolor owocu i kształt tak naprawdę nam wskazuje, o jakiej odmianie mówimy. Odmiana Criollo charakteryzuje się owocami o podobnym kształcie, ale w kolorze żółtym. Czyli jest to kolor żółty wpadający gdzieniegdzie w kolor pomarańczowy. E, odmiana Forastero z kolei to jest to owoc również żółty, ale bardziej pękaty. On przypomina taką, tak, powiedzmy taką trochę bardziej melona. E, ziarna z kolei są zwykle jasne. E, z kolei odmiana ostatnia, czyli Trinitario, która jest de facto krzyżówką Forastero z, e, z Criollo, e, ma właśnie owoce czerwone, bordowe, a same ziarna są koloru fioletowego, więc już wiemy, z jaką odmianą mamy do czynienia. Jest to odmiana bardzo często uprawiana właśnie w Afryce, w Afryce, w Ekwadorze. Z tego co pamiętam, ten owoc właśnie pochodzi z, z Ekwadoru. Więc to są takie trzy główne odmiany. Dominuje uprawa Forastero. To jest średnio około dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu procent upraw na świecie. Criollo jeden procent, tak, a odmiana Trinitario, czy ta hybrydowa, która jest często uprawiana właśnie w Afryce, to jest około tam czterech do, od czterech do dziesięciu procent, zależnie od, od podań, tak. Yy, więc wiemy już mniej więcej, jak to wygląda. No, odmiana Forastero, ta najpopularniejsza, jest stosowana po prostu powszechnie do produkcji kakao w proszku, do produkcji czekolad, ale także kosmetyków na bazie masła kakaowego chociażby. Eee, chciałem wam też pokazać samą roślinkę, bo akurat tak się składa, że mam z własnego nasionka kakaowca odmiany Criollo. Tak udało mi się trafić na, tego, na ten owoc właśnie odmiany Criollo właśnie w markecie, więc też podjąłem się uprawy. No nie idzie to łatwo, natomiast żyje. Jesienią stracił, jesienią, zimą stracił większość liści, ale już wypuścił pierwszego, pierwszy taki duży liść. Pokażę od razu, jak wygląda. No, nic pięknego, ale żyje. To najważniejsze. No te liście, jak mówię, już padające, ale to jest świeży, świeży produkt. On sobie poradzi, mam nadzieję. Natomiast no, jest już to już całkiem spora roślinka o zdrewniałym pniu. Kakaowiec w ogóle wypuszcza, taka, taka ciekawostka, wypuszcza kwiaty właśnie na, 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 na pniu, na gałęziach. Czyli one wyrastają bezpośrednio, bezpośrednio z gałęzi, z pnia, z pni. I męskie, i żeńskie. One są dosyć, przynajmniej w mojej ocenie, takie podobne do, trochę do, do kwiatów storczyka.
Być może kiedyś doczekam, natomiast na chwilę obecną jeszcze nie udało mi się doprowadzić kakaowiec do kwitnienia. Wiem, że Oleander, Dominik właśnie Nikielski z oleander kropka p l tej sztuki dokonał, tak, u niego ten kakaowiec kwitnął, więc serdecznie zapraszam na jego forum. Link podam w opisie. Tam jest taka historia właśnie kakaowca, uprawy tych kakaowców, właśnie jak on zakwitł. Więc tak mówię, serdecznie zapraszam. A jeśli chodzi o, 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 o właśnie wygląd tych ziaren, tak jak wspomniałem, są to takie białe cząstki w strukturze gąbkowej, które skrywają sobie ziarno. Jeśli chodzi o przetwarzanie kakaowca, zwykle po zerwaniu tych owoców one są układane w takie pryzmy tam po, i przechowywane kilka dni, żeby lekko podfermentowało, to taka fermentacja pierwotna. Potem następuje właśnie rozbicie tych owoców czy młotkiem, z tego co wiem, to są, są takie specjalne młotki do tego. Te ziarna są wyrzucane do pojemników i tam następuje fermentacja wtórna. Przede wszystkim te nasiona podkiełkowują, ale to też ułatwia w ogóle obróbkę, bo zerwanie tego no, je, nie jest wcale łatwe. Trzeba się trochę natrudzić, żeby dostać się do ziarna, tak, które jest w środku. Więc no, przy, wiadomo, że przy dużej ilości no, to jest to, jest to ciężko. Tak naprawdę, żeby uzyskać pół kilograma kakao, trzeba zebrać mniej więcej plon z jednego drzewa. Czyli jakby jeden plon z drzewa kakaowca to jest pół kilograma, kilograma kakao, więc to sobie wyobraźmy, ile tego trzeba było nałupać ręcznie, żeby móc ten miąższ łatwo, łatwo, łatwo usunąć. Jak już z tego się dostaniemy, to uzyskujemy coś takiego. Tak wspomniałem, jest to odmiana Trinitario, to łatwo poznać, bo ziarna są takie właśnie fioletowe. A ten biały słupek to nic innego jak wychodzący kiełek. Tak, jest to ziarno już kiełkujące. Zresztą y, bardzo często, jeśli kupujecie, kupicie właśnie kakaowca w Polsce, on już jest podkiełkowany, te, te ziarna kiełkują. I tak jak wspomniałem, jak najbardziej można go uzysk-, można jak najbardziej go wykiełkować, nie ma z tym wielkiego problemu, ale trzeba uważać na kilka rzeczy, o czym za chwilkę powiem. Przede wszystkim selekcja. Muszą to być ziarna nieuszkodzone. Cały ten kiełek musi być też, no nie może być ciemny. Ciemnienie końcówki to już jest to, to oznaka, że z tego nic nie będzie, więc musi, muszą to być dobrze wyselekcjonowane kiełki. Próbujemy. O, tak to wygląda. Odłożę go na razie. Teraz jeśli chodzi o w jaki sposób doprowadzić kakaowiec do, do, do wykiełkowania, do tego, żeby rósł. No tak jak wspomniałem, są pewne haczyki. Pierwszy i najważniejszy punkt to temperatura. Próbowałem już kakaowca kiełkować kilka razy, eksperymentowałem w różne, na różne sposoby. No i generalnie tak, kluczem jest temperatura. Tak, Z tego, co, z tego, co spra- z tego, co sprawdzałem, kakaowiec kiełkuje najlepiej w temperaturze od dwudziestu ośmiu do trzydziestu do trzydziestu dwóch stopni, więc musimy utrzymywać przez cały proces kiełkowania wysoką temperaturę. Jest to bardzo istotne, ponieważ ziarna kakaowca bardzo łatwo pleśnieją. Stąd dwa kolejne kryteria, znaczy dwa kolejne warunki jakby kiełkowania kakaowca. Drugi warunek: stały przepływ powietrza, wietrzenie. I z tego też wychodzi to trzeci, czyli przepuszczalne podłoże. Podłoże musi być przepuszczalne, żeby to ziarno nie, nie, nie leżało w dużej ilości wody, tak nie było, nie było powiedzmy bez dostępu powietrza, wówczas bardzo łatwo pleśnieje. No i ten przepływ powietrza służy temu samemu, tak? Czyli jeśli takie ziarna kakaowca kiełkujemy w jakichś, w jakichś tam powiedzmy takich wielodoniczkach na przykład, to należy te je często wietrzyć kilka razy dziennie, żeby ten dostęp powietrza był, żeby te ziarna nie pleśniały. Ja kakaowca również zaprawiam. To wydatnie zwiększa, znaczy zwiększa szansę, że on wykiełkuje, zmniejsza szansę na pleśń. Więc pierwszą rzeczą, jaką robię, jest namoczenie, kakao, na, namoczenie tych ziaren. Ja je namoczam dwu, no, na dwa sposoby. Albo w rozcieńczeniu środka, środka grzybobójczego, ale w mi-, minimalne, czyli albo to minimalne stężenie z opakowania, albo nawet połówka minimalnego. Chodzi o odkażenie. Można także delikatny roztwór wody utlenionej. Trzecia rzecz to na przykład zaparzony rumianek, taki wystudzony zaparzony rumianek. Też, też to stosowałem. Więc jest, jest to, jest to na pewno pomocne i to też pomaga tym ziarnom wystartować. Więc tak wspomniałem, kakaowiec da się wykiełkować, czego dowodem jest tutaj ta roślinka. Zresztą wrzucałem zdjęcia też na, na, gru-, na grupie, tam są na, na, na stronie na Facebooku, więc możecie tam pośledzić, jak, jak, jak to kiełkowanie wygląda. No, liczę, że, liczę, że z tego też owocu coś się uda uzyskać i nie omieszkam Was po, o tym poinformować. Ale zobaczymy. Na pewno nie warto się zrażać, bo to też nie jest tak, że zawsze one wykiełkują, trzeba dobrze trafić. Dobrze, dobrze, dobrze trafić z owocem, no i mieć trochę szczęścia, jednak w, przy kakaowcu jest to istotne. Yy, więc tak wspomniałem, czyli podłoże przepuszczalne. Yy, ja na przykład stosuję do, te, do, do, do tego typu rzeczy perlit bądź wermikulit, które utrzymują wilgoć. Yy, ewentualnie jakieś, jakieś luźne podłoże, właśnie też luźną, luźną ziemię yy, z dodatkiem właśnie perlitu. Yy, to są takie standardowe yy, opcje. Yy, można wysiewać zarówno do wielodoniczek, jak i do korytek, do większych donic po ileś tam ziaren. Natomiast yy, w wielodoniczkach łatwiej, łatwiej kontrolować warunki, no z tego względu, że jak zacznie pleśnieć jedno ziarno, no to łatwiej to, łatwiej to ogarnąć. W wielodoniczkach, jeśli widzimy, że jakieś objawy niepokojące się zaczynają robić, no to takie ziarno trzeba usuwać, no bo bardzo łatwo zakazić pozostałe, a wówczas kakaowca nici.
E, więc tak, tak wspomniałem, to, to są takie główne, główne trudności, jeśli chodzi o kiełkowanie kakaowca. Natomiast yy, naprawdę sprawia, sprawia tym masę radości. No, mówiłem, spełniłem swoje marzenie. Eee, I chcę dalej. <laughs> Próbuję różnych roślin, natomiast zawsze do tego kakaowca wracam. Eee, więc serdecznie Wam polecam spróbować. Eee, a nawet smak takiego własne, takiej własnej czekolady yy, z własnej obróbki tych ziaren, co jest wykonalne, no jest to też nie do opisania, <laughs> naprawdę. No, w internecie jest masa poradników, jeśli chodzi o obróbkę tych ziaren. Ja je po prostu wydobywałem raz w tych cząstkach, podfermentowywałem kilka dni. Następnie usuwałem te, te otoczki, ziarna trzeba było podsuszyć, a potem już tam dalsze procesy obróbki. A tak jak wspomniałem, na pewno, na pewno warto. Jeśli chodzi o same, same warunki uprawy kakaowca, tak już korzystając z okazji, no to no jest to roślina trudna. Co do zasady, warunki są dosyć zbliżone, powiedzmy takie podstawowe są zbliżone do uprawy kawy, czyli duża ilość rozproszonego światła, ale rozproszonego. Kakaowiec nie lubi dużej ilości takiego intensywnego światła, więc parapet południowy nie będzie dobrą opcją. Na pewno nie, nie osłonięty, tak, jakąś firanką tam czy przesłoną. Kakaowiec fajnie rośnie w cieniu innych roślin, więc jeśli mamy jakieś większe rośliny, też warto gdzieś tam powiedzmy taką naturalną barierę stworzyć dla światła. No ale też nie może być to zupełny cień, więc duża ilość rozproszonego światła. Drugi, drugi czynnik, podłoże. Standardowo do roślin e, tropikalnych, czyli lekko, kwaś, lekko kwaśne, takie P H pięć i pół do sześć i pół. E, kakaowiec nie lubi zasolenia, więc nie podlewamy go kranówką, standardowo miękką wodą. E, nawozów organicznych do kakaowców raczej nie stosuję z prostego względu. E, kakaowiec lubi podłoże przepuszczalne, więc podlewanie biohumusem na przykład, które ma często P H no, poza kontrolą tak naprawdę, bo bywa, że to jest siedem P H, siedem i pół, osiem P H. Po pierwsze zaburzy nam to właśnie P H podłoża, po drugie też trochę, trochę je powiedzmy zmniejszy jakby tą przepuszczalność. On ma takie właściwości lekko klejące, zakleja trochę to podłoże, więc to też staje się ono mniej pulchne. O tyle, o ile u wielu roślin na pewno fajnie, fajnie sprzyja uprawom. Natomiast nie, nie można na nim bazować. Tam raz na jakiś czas jak najbardziej jest ok, ale nie, nie samym biohumusem. Tym bardziej, że też nie, nie dostarcza on odpowiedniej ilości składników dla kakaowca. Więc raczej bym stosował nawozy mineralne. Przynajmniej takie stosuję. Jeśli chodzi o podłoże, no tak jak wspomniałem, podłoże przepuszczalne, ale żyzne. Można wykorzystać na przykład kompost jako, jako tą, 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 tą część, że tak powiem, żyzną, zasobną składniki odżywcze.
E, można dodać torf odkwaszony jako, jako drugi składnik, czy, czy włókna kokosowe, jak najbardziej też można, e, tylko z pewnego źródła, żeby nie było, nie były one zasolone, no bo też często te, one są, one są płukane po prostu w wodzie oceanicznej, tak, w wodzie słonej, więc to zasolenie też czasem bywa wysokie, więc należy, należy po prostu patrzeć, sprawdzić, skąd, to, skąd ten brykiet pochodzi. Więc to jest drugi, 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 drugi powiedzmy składnik, który można stosować. Ja też stosuję czasami takie gotowe mieszanki, czyli na przykład wykorzystuję mm, podłoże akurat Terra Canna Plus, które mieszam właśnie z kompostem. No i o, oczywiście jakiś tam dodatek spulchniający, czyli to może być właśnie keramzyt, to może być perlit, który mm, też fajnie to zrobi. Czy to są takie powiedzmy fajne sposoby, ewentualnie piasek taki gruboziarnisty, też jak też się sprawdzi. E, więc światło podłoże. Jeśli chodzi o trzeci czynnik, no to oczywiście wilgoć powietrza, wilgotność powietrza. No i kakaowiec wymaga jednak tej wyższej wilgotności, czyli rzędu no minimum siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, a takie osiemdziesiąt procent stałe to już jest, to już jest bardzo dobrze, więc no to wilgotność jest często takim problemem jednak, jednak w domu, bo też w nowym budownictwie ciężko taką wilgotność, nie jest ona do końca komfortowa często dla człowieka, więc radził, radziłbym w miarę możliwości, jeśli chce się podjąć, uprawiać go w jakimś terrarium, wiwarium, jakimś takim, czy nawet pod przykryciem, tak żeby tą wilgotność, wilgotność podnosić, czy gdzieś w pobliżu nawilżacza, powiedzmy, w takim najbliższym otoczeniu. I powinien, powinien rosnąć. Znaczy, tak mówię, no kakaowiec jest dosyć, dosyć trudną, ale nie, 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 niemożliwą do uprawy. A jeśli, jeśli jeszcze zdecydujemy się na te, powiedzmy, odmiany łatwiejsze w uprawie, czyli właśnie Forastero czy Trinitario, no to tutaj, tutaj już też będzie łatwiej. No, niestety Criollo, z mojego doświadczenia tak patrzę, to no, jest to zabawa. Jest to zabawa, ale gra warta świeczki. Tak uważam. To tak króciutko o kakaowcu. Eee, tak mówię, tak wspomniałem, na pewno warto spróbować. Serdecznie polecam, bo no jest to, to, jest, są, to, to, są to tropiki w najlepszym wydaniu, tak? No, coś, z czym się na co dzień ciężko spotkać, yy, a historia bardzo fascynująca. Trzymajcie się ciepło, miłego wieczoru. Cześć!